Wildin' like a.
Więc na stole elektronika gotowa, już wyjęta. Proela EIKON. Taki sprzęcik, subwoofer aktywny. Bardziej jakiś estradowy, bo nie ma ani RCA, nic, tylko tego typu złącza. To. I tak wygląda w środku. Nic ciekawego, ale chyba ktoś próbował coś tu leczyć. Trafo. Ciekawe, czy miedziane, czy aluminiowe. Nie wiem, czy będzie widać środek. Kondensatory takie. 6800 pojemność. Tutaj tranzystory mocy. Tam jakaś elektronika. Czarno w środku. Nawaćkane. Kleju, wszystkiego. I subwoofer nie działa. Brak głosu. Tu jakieś resztki kleju. Nie wiadomo po czym. Ktoś tu chyba lutował. Tak. Ktoś lutował. Ale się nie udała naprawa, więc trafiła do mnie. Zawsze tak jest. Jak ktoś nie może, to do mnie wysyła. I ja teraz będę musiał to uleczyć jakoś, zrobić, naprawić, nie wiem co. Od czego zacząć. Nic gorszego jak po kimś robić. Poprawiać. Płyta jest jakaś krzywa, wykrzywiona. Nie wiem, czy to... O, tutaj powinna być ten desek, tak bardziej w tę stronę jest gięte. Chyba komuś spadło, albo ten typ tak ma, nie wiem. Zobaczymy napięcia.
Dioda świeci. <clears throat> Miernik będzie widać, będzie widać. Damy tu 200 V, więcej nie ma sensu. Teraz tak. Dwa kondensatory. To jest środek minus 56 plus 56. Tranzystor ma zasilanie? Też ma. Tutaj będzie baza, więc tu wyjście 0. Końcówka mocy tak jakby była ok. Podepniemy głośnik sobie do tego. Posłuchamy głośnika. Czasami głośnik sobie delikatnie szumi, buczy, brumi, ale tutaj chyba cisza. No dobra. Tu jest przejście z tasiemki. Tasiemki tej białej. Gdzie ona tu? Sygnałowe, więc powinien wchodzić tutaj sygnał. Oto, to, tu. <clears throat> Napięcia zasilające dla elektroniki przedwzmacniacza. Minus 14 i o, czegoś brakuje. Brakuje chyba plus 15 V. Coś mi się wydaje. Tu. Minus 14, a to co to jest? Masa. To jest kondensator. Tak. Tu jest kondensator i on nie ma. Ma. No to o co chodzi? To nie ten w takim razie. Jeszcze jeden jest.
32. Tak. Skoro to jest plus, to powinien być tutaj plus. Plus, tutaj jest stabilizator, według mnie minusowy, tak? To jest minus 29, tutaj dostaję minus 15,2 i to jest wyjściowe minus 15, no minus 14. <clears throat> I tutaj powinno być to samo. Dostaję plus na ten tranzystor, ale tutaj nie ma na bramce napięcia żadnego. I tu powinna być jeszcze dioda gdzieś, jak się nie mylę. Tu jest dioda, pół wolta. I powinien być jeszcze rezystor. To jest na chwilę zamruczało. Teraz. Tu. Tutaj mi się nie podoba. Dobra, wyłączymy prąd. Kondensatory trzeba rozładować. Najlepiej rozładować taką żarówką, czymś takim. <clears throat> Przykładamy do głównych kondensatorów i już powinno być 0.
Prawie, dobra. Teraz tak, mierzymy. Tu dioda. Nie ma zwarcia. To jest opornik, tak? Dobra, jestem. Tutaj powinien być rezystor. Tutaj. I powinien działać. A nie wiem, czy on działa, czy nie działa. Dobra. Wylutujemy go, bo to chyba to. Tak mi się wydaje. Lutownicę trzeba rozgrzać. Taka działania stabilizatora prosta. Na kolektor wchodzi plus. Do bazy podpięty kondensator z diodą Zenera na dane napięcie. Stawiam 15 V, coś koło tego. W ramach zgłowionego napięcia przez opornik. Tutaj właśnie powstaje to napięcie 15 V. Na wyjściu mamy około 15, 0,7 V stratę na tranzystorze, zasilanie reszty układu. I pewnie ten opornik jest uszkodzony. Się zaraz okaże. <clears throat> Dobra, ja go wymontuję. Jest rezystor, tutaj leży sobie gdzieś tu i ma kolorki, nie wiem, to pewnie nie widać, ale ma, gdzie on jest? Brązowy, dwa czarne, czerwony. Stawiam, że to 10 kilo ohmów. Nie ma nic. Czyli dobrze. Trafione 10 kilo opornik trzeba. Tam jest tak mało miejsca. Tu jest z boku kondensator. Nie wiem, <clears throat> co za projektant był tej płytki, ale <clears throat> no ja bym to lepiej zrobił. To jest kondensator taki spory i praktycznie opornik pod nim siedzi, nie wiem. No, nie ma to tam znaczenia, ale no ale jednak. Dobra. Rezystor. Takie coś. O, gdzie on tu jest? Ten obiektyw. To nie widać. No, pokaż się. Dobra. Wyrzucamy. Szukam rezystora. I jak znajdę, to odlutuję.
Więc tak. Decyzja podjęta taka, że będzie on tutaj ten rezystor, dlatego że z drugiej strony naprawdę nie ma miejsca. I tutaj będzie mu lepiej, wygodniej. Niczym to nie będzie przeszkadzało. Nie wiem, czy będzie widać, ale no nie ma gdzie go tam wcisnąć. Nie wiem, jak oni to wykombinowali. To jest ten taki duży rezystor. Gdzie to jest? O tu. I tu jest zaraz kondensator. Ciekawe. No nie wiem, tam jest piekło. Tutaj jest ładnie, elegancko. Podłączymy zasilanie. Taka moja decyzja i tak ma być. O, <laughs> dobra. Sygnał. Tak jak mówiłem. Aha, napięcie zmierzymy. Czy jest? Widać miernik. Tak, to jest masa. <clears throat> Nie korzystam ze schematów, bo przy takich prostych rzeczach to jest niepotrzebne. To wszystko widać, co do czego. Chyba że jakieś tam procesory, skomplikowane układy, ale też do tego typu no, subwooferów czy aktywnych kolumn takich estradowych nie ma za dużo schematów ani dostępnych innych PDF-ów. Dobra. To było to uszkodzone. Tu jest rezystor. Dostaje sobie napięcie 54. Tutaj trafia na ten kondensator. Z diodą dostaje 15,2 i po wyjściu ma 14,6. Więc tak. Tu jest ta kostka. Już słychać. To jest sygnał wejściowy. Brumi. Nie wiem, czy słychać. Czyli wzmacniacz pracuje. Wzmacniacz działa, ma się dobrze. Teraz jeszcze zobaczymy, czy tutaj. Jak to zrobić? Mamy wejścia i wyjścia. Gdzie to głośnik? Tu, dobra. <clears throat> Tu ma być level. Dobra. Jack.
To nie będzie słychać, bo to sam bas. Faza, zmiana fazy. <clears throat> Tutaj. Pewnie jakiś po głośniku będzie widać, jak zmienia się jego praca membrany. O, faluje. Dobra. Naprawione. Nic trudnego. Taki ładny subwoofer. Potem to wmontuję do obudowy, zobaczę, jak to gra, co to jest warte. Dobra, to byłoby na tyle.